Hej, yo! Dzień dobry, kochani! Dzień dobry! Jak się macie? Mam nadzieję, że świetnie. W ten już totalnie jesienny, jesienny poranek. Już jest zimno. Kaloryfery są już trochę rozkręcone. W ogóle ostatnio, znaczy ostatnio, w tamtym roku, może na początku tego, miałam zakładany, jak to się nazywa, licznik na kaloryfer i dowiedziałam się, o czym nie miałam pojęcia, co jest też trochę dziwne, że jakby liczy się energia, ile zużyłam, tylko za mój kaloryfer w kuchni, a za ten w salonie nie, na którym mam włączony, teraz położony ten licznik. Co to w ogóle, co to w ogóle jest za zasada? Nie miałam pojęcia. Specjalnie całą zimę tamtą nie, nie grzałam w kuchni, żeby grzać w pokoju. No ale teraz wiem, nie wiem, może, może to jest jakiś common sense, a ja nie miałam o tym zielonego pojęcia. Więc tak, więc po-, kaloryfer w pokoju odkręcony na dwójkę. Już nie ma żartów, ale w kuchni na piątkę będę hajcować jak cholera. Skoro się to wlicza do czynszu, który nie jest mały na moim osiedlu w ogóle. Nie mam małego czynszu na moim osiedlu, a ja mieszkam w takim, wiecie, no myślę, że chodzi o to, że mam dookoła dużo jakichś terenów zielonych i to jest w ogóle ekstra, tak jak możecie słyszeć w tym momencie, że chyba drzewa, które, powalone drzewa, tak się mówi, <laughs> powalone drzewa, e, crazy drzewa, yy, chyba są cięte i jak słyszycie, no to to jest właśnie to. No ale wszystko przez to, że no nie wiem, no naprawdę, ale chyba wszędzie teraz jest wysoki czynsz. Nie jest tak, że teraz wszyscy mają naprawdę wysoki czynsz, że w ogóle życie jest drogie. Dobra, to jest totalnie inny temat. O nim dziś nie będziemy, nie będziemy dziś o tym rozmawiać, ale tak jest, umówmy się. Kochani, słuchajcie, chciałam wam opowiedzieć o moim śnie, ale szybko i to będzie bardzo skoncentrowane, skoncentrowany sen, ponieważ ja jestem osobą, i wiem, że nie wszyscy tak mają, ja, ja nie lubię, uważam, że opowiadanie ludziom swoich snów i słuchanie snów ludzi jest totalnie nudne. Przepraszam, przepraszam was naprawdę, ale no i to też, wiecie, to jest też i co innego, jak ktoś mówi, no śniło mi się to i to i o, haha, ciekawe, coś tam, ale inaczej jak ktoś tam, wiecie, opowiada i opowiada i w ogóle to jakoś trochę do niczego nie prowadzi, wy też nie wiecie za bardzo, co z tego odczytać. Nie wiem, wiem, że niektórzy to lubią, przepraszam, ale dla mnie to jest naprawdę nudne, jak ktoś długo opowiada o swoich snach. I, i wiecie, co jest jeszcze inna rzecz, która mnie jeszcze nudzi w rozmowach? Choć ja bardzo naprawdę lubię rozmawiać z ludźmi. Uwielbiam, ciekawią mnie ludzie i to może trochę zaprzeczyć temu, co teraz mówię, że ym, Że nudzą mnie sny, no ale przepraszam, akurat ze snami tak mam i wiem, że nie jestem sama w tej kwestii. To jest jeszcze to, jak ktoś opowiada mi, to jest też, to się też zdarza w ogóle, słuchajcie, jak ktoś opowiada mi lub wam o bardzo długiej historię, bo to nie jest, znów, to nie jest skondensowana historia, która do czegoś prowadzi, tylko bardzo długie historie o ludziach, których w życiu nie widzieliście, których nawet nie znacie na przykład. No, no nie widzieliście, nie znacie nawet, nie wiem, z opowiadań. Albo po prostu, no, no nie znacie, nie wiecie, kim oni są. Są tylko, no nie wiem, że wasz jakiś znajomy opowiada wam bardzo długą historię o jakimś swoim znajomym. Nie wiem, ze szkoły. I to jest bardzo długa historia. Przepraszam. The fuck? Nie mam pojęcia, kto to jest. What the hell? Jak mam, jak, jak mam się odnieść do tej historii? I znów czas. Niektórzy, niektórzy mają tę umiejętność naprawdę świetnego opowiadania. Że potrafią te historie, wiecie, że tutaj to się dzieje, tutaj zmiana głosu, gra na wiecie, rolę. I to jest wtedy okej. Ale no nie wszyscy mają tę umiejętność. Umiejętność. Więc to są, to są dwie rzeczy, które trochę mnie, mnie nudzą. Ale, i w ogóle to też, wow, bardzo dygresyjna jestem dziś, ale mm, ja jestem chyba jedyną osobą, która naprawdę lubi small talk. Ja lubię small talk. Niemniej, niemniej, są dwa ale. Pierwsze ale, nie lubię takiego small talku, który, który wychodzi tylko i wyłącznie z tego, że ktoś czuje się niekomfortowo z ciszą. Nie obchodzi mnie, że czujesz się niekomfortowo i musisz zacząć po prostu gadać. Nie wiem, winda czy coś. Wyczu- jest to wyczuwalne wtedy, że wycho- wychodzi to właśnie z jakiegoś dyskomfortu. E, e, nie. Druga adnotacja to jest to, że jak podczas takiego small talku z kimś ta osoba tylko i wyłącznie mówi o sobie. Że to jest monolog tej osoby. I jeszcze patrzy, czy słuchacie oczywiście, co nie? Patrzy, patrzy na was. I gada, i gada, i gada, i gada, i gada, gada. I to mnie bardzo denerwuje. To mnie, znaczy bardzo, przesadzasz, Nati, że aż tak. Ale jest to takie... F, f, Roz... Zupełnie powiem wam, że mam kilka takich sąsiadek, bo jak wiecie, mieszkam, znaczy nie wiem, czy wiecie, ale już chyba o tym wspominałam. Mieszkam na takim osiedlu, gdzie jest dość dużo starszych ludzi i to jest w ogóle super. Bardzo mi się to podoba. Wszyscy mówią sobie dzień dobry. A mówiłam o sąsiadkach starszych, które są w ogóle, wiecie, przekochane i mam z nimi takie często rozmowy. One mi coś mówią i wtedy ja im coś mówię. One o coś zapytają mnie i wtedy ja też o coś, wiecie, rozmowa. Hi, hi, ha, ha, dzień dobry, dzień dobry, o tutaj, a gdzie pani? O, a pani, a tutaj świetnie, do widzenia. Totalnie okej. Nie wchodzi to też, wiecie, w oczywisty sposób jakoś za bardzo na jakiś taki prywatny grunt, jest po prostu jakimś taką miłą interakcją z osobą, której w sumie specjalnie nie znasz, ale powymieniacie takie szczere uprzejmości i to jest super. Ale tak, te dwa, dwie rzeczy, jeśli chodzi o small talk, których bardzo nie lubię i to wtedy już dla mnie specjalnie nie jest small talk, ale taki small talkek, jestem totalnie za, lubię to. Ale wracając do snu, o którym chciałam wam opowiedzieć, słuchajcie, śniło mi się dzi- wczoraj. <gasps> Śniło mi się, nigdy nie miałam takiego snu chyba. Albo nigdy... Śniło mi się, że jestem w ciąży. I chyba śniło mi się kiedyś, że jestem w ciąży, ale wtedy byłam, w tym śnie byłam już w takiej naprawdę zaawansowanej ciąży. I to było bardzo ciekawe, bo może macie podobnie, że ja mam tak, że często zdarza mi się przeżyć w snach coś, czego nie przeżyłam w oczywisty sposób, jeśli chodzi o ciążę na przykład. Naprawdę. Śniło mi się też, że umieram. W śnie mi się śniło, że umieram po prostu. Nie, że to było jakieś tragiczne czy coś. I tylko chodzi o to, że wiecie, że jakoś przeżywam w śnie to uczucie i ono jest bardzo prawdziwe. Tak jak, tak wiecie, jakby to powiedzieć, że czuję się, jakbym naprawdę to przeżyła. Że to jest, że to uczucie oddaje to, jak się to czuje w... <laughs> nie w śnie. Więc śniło mi się, że byłam w ciąży. I ciekawe to było. Ciekawe to było również ze względu na to, że ja, no ja jestem osobą, która nie chce mieć dzieci. Bardzo lubię dzieci. Bardzo lubię dzieci. Uważam, że dzieci są super. Są interesującymi bardzo istotami. Są śmieszne, są szczere. Są ciekawe pod tym względem, że no wiecie, że to jest mały człowiek, każdy z nas tam był i mam jakąś taką dużą świadomość chyba tego, jak ważny jest moment bycia dzieckiem i jak dużo rzeczy na nas wpływa, jak jesteśmy dziećmi. Bardzo dużo. I jak się rodzimy z czymś i, i może później trochę nam świat odbiera, jeśli rozumiecie, o czym mówię, że no, no. Więc tak, y, bardzo, bardzo lubię dzieci, ale swoich dzieci nie, nie chcę mieć z wie-, z, pod wieloma względami. Myślę, że to jest bardzo świadoma decyzja. Mm. Jak chodziłam na randki, zaczynałam się z kimś spotykać, to też to było dla mnie bardzo ważne, żeby, żeby wiecie, żeby jednak spotykać się z kimś, kto, tak już poważnie oczywiście o tym mówię, kto też nie chce mieć dzieci i wiem, że to jest dla, może dla niektórych z was dosyć szokujące, może dla niektórych nie. Ostatnio nawet miałam z kimś taką mocną wymianę zdań, że przecież hej, że przecież może mi się odwidzić. Jestem w końcu taka młoda. O, ja już taka mam dwadzieścia siedem lat. Jestem młoda, co ja pierdolę. Ale mam dwadzieścia siedem lat i że może mi, wiecie, jeszcze tyle, przecież teraz się czas, wiecie, życia wydłuża, że to później się rodzi dzieci. Ja wiem, ja wiem, ja to wiem. Jeśli, słuchajcie, jeśli kiedyś ja uznam, że w ogóle totalnie chcę być mamą i to musi być super i to jest coś, co chcę zrobić, no to świetnie, to mi się, słuchajcie, odwidzi. Ale jeśli spotykam się z kimś, tak serio, kto chce mieć dzieci, kto, kogo to jest po prostu marzenie o, o założeniu rodziny z dzieckiem, bo uważam, że rodzinę można założyć też bez dziecka, to oczeki-, wiecie, no ja nie mogę oczekiwać od tego kogoś, że zmieni zdanie i ten ktoś nie może oczekiwać ode mnie, że ja zmienię zdanie, bo je-, mamy trochę, trochę inne potrzeby i inne priorytety, no i, i to było dla mnie takie kluczowe. Też pamiętam, jak y, randkowałam, to zdarzało mi się właśnie to, że mówiłam chłopakowi, że no, że ja, że ja nie, że, że nie chcę po prostu, że nie chcę mieć dzieci. No to ci się jeszcze zmieni, zobaczysz. No to dla mnie też było, mhm, no dobra, dziękuję, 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 do widzenia. Bo może, wiecie, no niczego nie wykluczam, ja mówię, nie ma opcji. Ale na ten moment to w ogóle nie jest coś, o czym myślę. Nie uważam, jakby to powiedzieć. <laughs> Chyba chciałabym jeszcze, jeśli bym powiedzmy miała mieć dziecko, chciałabym jeszcze bardziej nad sobą popracować Jak być jak najlepszym rodzicem po prostu dla tego dziecka, przekazać mu jak najmniej jakiegoś syfu, który zawsze się przekaże, bo to przecież się nie da być idealnym rodzicem, ale jednak mm, nie czuję też, i to jest też takie dla mnie bardzo istotne, ciało w ciąży bardzo się zmienia i to jest oczywiste i to jest cudowne, że rodzisz dziecko, niemniej w mojej głowie ta zmiana ciała to jest coś zbyt dużego i uważam, że to jest zbyt egoistyczne podejście, które właśnie wskazuje na to, że nie powinnam tego dziecka mieć. Rozumiecie, o czym mówię? Że to nie jest powód, dla którego, jakby to powiedzieć, ale myślę, że wierzę, wierzę, że wiecie, o co mi chodzi. Że to jest po prostu bardzo taki jakiś, jakaś taka samolubna rzecz, która w ogóle nie powinna pojawiać się w kategorii posiadania dzieci. Że to, że masz dziecko i obdarzysz je olbrzymią miłością i po prostu tworzysz nowego człowieka, jest dużo ważniejsze niż to, że będziesz miała, nie wiem, rozstępa trochę, czy trochę więcej brzucha. To jest totalnie nieważne. Uważam, że matki są cudowne i wykonują świetną robotę. I w ogóle love them. Poza tym są hot. Ale ja siebie fizycznie w tym nie widzę i uważam, tak jak powiedziałam, że to, to jest, to jest, to jest słabe z mojej strony. To znaczy słabe. Nie wiem, czy to może ocenić jako słabe, ale no, że to, tak jak powiedziałam, to nie jest kategoria, w której powinno się myśleć, jak się chce mieć dziecko. Yy, więc mm, tak. Czy są jeszcze jakieś takie konkretne powody, dla których nie chcę mieć dzieci? Po prostu chyba chodzi o to, że tego, że nie czuję tego w sobie specjalnie, że nie mam jakiegoś takiego, wiecie, instynktu i to znów wiem, że możecie powiedzieć, że hej, że ci się to może zmienić, Mo- może tak, jak urodzę dzie- jak urodzisz dziecko, może tak być, ale równie dobrze może tak nie być. Równie dobrze może tak nie być i moim zdaniem ryzyko jest zbyt <laughs> duże w tym momencie. Plus, co wam mogę powiedzieć też z takich innych rzeczy. Ja naprawdę lubię swój czas, cenię swój czas, cenię swoje życie, tak jak wygląda teraz.
Chcę być super ciocią dla moich siostrzeńców i bratanków. Super ciocią, mam nadzieję, dla, dla moich przyjaciółek, dzieci moich przyjaciółek, które wierzę, że będą. Mam nadzieję, mam nadzieję. Znaczy, żeby była jasność, żadna z nich nie jest w ciąży, ale po prostu bardzo bym <laughs> chciała, żeby była. Żebym mogła rozpieszczać kolejnego bobasa. <clears throat> Ale sama, no to, to, to nie. Ale znów chyba o to chodzi, że wszyscy mamy ten wybór, prawda? Jak ktoś się decyduje, wiecie, ja uwielbiam patrzeć na... Ja w ogóle, to jest też inna rzecz. Jak już tak mówimy o rzeczach, które wkurwiają. Bardzo irytujące jest dla mnie i bardzo takie słabe jest to, jak ludzie się flexują tym, że <laughs> nienawidzę dzieci. Nienawidzę dzieci. Dzieci, o Jezu, nienawidzę dzieci. O mój Boże. Nikt nie da ci nagrody za to, że nienawidzisz dzieci. Wow, brawo. Ale dzieci przecież są takie są głośne. No są, bo są dziećmi, to raz. A dwa, jeśli dzieci zachowują się w jakiś konkretny, wkurwiający sposób, to bardzo często jest to kwestia nie dzieci, a rodziców, że nie wyznaczają jakichś granic. Więc mówienie, że nienawidzę dzieci jest... Mój Boże! A jest masa takich ludzi. Kumam, że mo- mo- dzieci mogą cię... I ja to rozumiem, to jest totalnie dla mnie jasne, że dzieci mogą, wiecie, że nie lubię, nie wiem, że nie mogę znaleźć wspólnego języka z dziećmi, dzieci właśnie są głośne, czuję się przestymulowany, okej. Ale takie jasne wyrażenie nienawidzę dzieci? Mm, nope. Bardzo, bardzo, bardzo to jest, bardzo to jest takie nie słabe. E, I czy coś jeszcze? Czekajcie, bo trochę teraz odbiegłam. Miałam, dlatego tak, miałam sen, że byłam w ciąży i... <laughs> A, i co, przepraszam, to jeszcze chciałam powiedzieć. Że ja uwielbiam, wiecie, że myślę, że rodzicielstwo to musi być wspaniała rzecz. Czy musi? Nie wiem, czy musi. Pewnie nie zawsze. Nie będę się wypowiadać, przepraszam, nie będę się wypowiadać na ten temat. Ale myślę, że w wielu przypadkach to musi być po prostu cudowna, cudowna rzecz i uwielbiam patrzeć na, na młodych rodziców i, i wiecie, i mamy, i tat, tat, tatusiów <laughs> bawiących się z dziećmi. Na, mam, wiecie, u mnie na osiedlu jest bardzo dużo dzieci. To jest w ogóle takie ekstra, jak ja widzę, wiecie, całe rodziny, one się bawią. To jest no cudowne i, i przepiękne. No ale znów, no to nie jest coś, co jest moim zdaniem dla mnie po prostu. Znaczy moim zdaniem, no jak moim zdaniem, no tak jest po prostu, to nie jest, to nie jest dla mnie.
Wracając, miałam sen, że byłam w ciąży i naprawdę, słuchajcie, czułam się, jakbym była w ciąży i tak się obudziłam i miałam tak, o, że to było takie mi- miłe. <laughs> E, no ale znów to, to był tylko sen. To był tylko sen. No. Ciekawe to jest bardzo. Byłam też, słuchajcie, w Rzymie. Z moim chłopakiem byliśmy w Rzymie. Jezu, zaczy- wiecie, muszę, muszę się uspokoić, bo za- byłam w Rzymie. What the fuck? Zacznij normalnie, mów Nati, mów normalnie jak człowiek. Byłam z moim chłopa- <clears throat> byłam z moim chłopakiem w Rzymie. Było ekstra, nigdy nie byłam w Rzymie. Było, bo mieliśmy, wiecie, super pogodę, to jest początek listopada. Było bardzo dużo turystów, więc, ale i tak, wiecie, była taka liczba, było dużo ludzi, ale było tak, że było jeszcze okej, że w porządku. Niemniej muszę sobie tylko wyobrażać, jak to wygląda w lecie. Strasznie dużo jedliśmy pysznego jedzenia i to właśnie też mówiłam o tym mojemu chłopakowi, że ja jednak tak na co dzień <clears throat> przepraszam, raczej się myślę bardzo nad tym, co jem i, i jem dużo warzyw i dużo owoców i niestety jem dużo słodyczy, tak jak już wam mówiłam, znaczy dużo. No chciałabym nie jeść, albo chociaż no nie jeść mało, no. Więc bardzo tak zwracam uwagę na to, co jem i, i raz, że wróciliśmy i mój chłopak tak samo i wróciliśmy i się czujemy dalej po prostu, wiecie, trzy razy dziennie gluten, gluten, ser, ser, mięso, mięso, warzyw zero tak naprawdę. Ale to było totalnie tego warte i to nie chodzi o to, że wiecie, że kalorie, tylko po prostu się taka czujecie ciężka, czuję, że to zamiast się wszystko <laughs> nie wyleciało. To raz, ale dwa, to jest też to, że to było super i to właśnie mówiłam mojemu chłopakowi, że jednak no pilnuję się, jak jestem tutaj w Warszawie, jak jem albo po prostu w Polsce, a tam to totalnie o tym nie myślałam, wiecie, słodycze, wszystko, no to cały kurwa kula sera na, na śniadanie, burraty, no i to, to było, to było ekstra, że tak wyłączyłam totalnie myślenie o, o jedzeniu, to było bardzo takie przyjemne i uwalniające. Pyszne rzeczy jedliśmy, słuchajcie, w ogóle mieliśmy taką sytuację, poszliśmy do takiej knajpy malutkiej, zrobiliśmy tam rezerwację i ja wzięłam taki bardzo prosty makaron, który był z... Ja w ogóle kocham makaron, go uwielbiam. Ja mogła jeść makaron codziennie i to nawet suchy, wiecie, posypany solą.
Taki makaron z pomidorkami koktajlowymi, z czosnkiem, chili, minimalnie troszkę pietruszki, czyli takie powiedzmy aglio olio coś tam. I na to jeszcze była taka super chrupiąca bułka tarta trochę. Jezu, jakie to było pyszne. To był, najle- to był dosłownie najlepszy makaron, jaki jadłam w życiu. Mój partner się zgodził ze mną. Wróciliśmy tam następnego dnia, żeby i ja, i on, żebyśmy zjedli ten makaron i słuchajcie, i był inny kucharz i ten makaron totalnie już tak nie smakował. I to było olbrzymie rozczarowanie. Tłumaczył nam kelner, że no, że dzisiaj kucharz jest bardziej z Włoch, bardziej we włoski. I, I że nie ma, na przykład nie było w ogóle pomidorków tych koktajlowych. Dostaliśmy co prawda obok, bo poprosiliśmy, ale wiecie, no jednak jak masz knajpę, rozumiem, że to może było bardziej włoskie, kumam, ale niemniej jednak, no już gdyby ten makaron smakował tak jak dnia poprzedniego, to byśmy na niego nie, nie przyszli. Jest to jakiś taki, no przychodzisz po konkretny... Dania po prostu w restauracji powinny zawsze smakować tak samo. No po prostu, no ta bułka tarta, wiecie, też nie była chrupiąca tak jak poprzedniego dnia, no i to nas tak trochę, no może nie, że rozczarowało, bo znów to był pyszny makaron, ale że to nie był najlepszy makaron, jaki jedliśmy w życiu. A tamten poprzedniego dnia był. Był wybitny. Jezus, przepraszam, bo jeszcze nie jadłam śniadania. I na myśl o tym całym jedzeniu, które jadłam, to tak mi się ślinią ślinianki. Super to był w ogóle wyjazd. Rzeczywiście Rzym jest bardzo w budowie teraz, w sensie dużo rzeczy się remontuje, bo w przyszłym roku jest, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale jest jakieś bardzo duże wydarzenie. Chyba to jest rok, rok papieski. Czy to jest możliwe? Nie wiem do końca. Więc jest bardzo dużo rzeczy w budowie, ale w przyszłym roku zakładam, że te budowy mają już być skończone, ale ma być za to bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi w Rzymie. Więc nie wiem, czy przyszły rok to jest dobry rok do jecha- w kwestii jechania do Rzymu, jeśli, jeśli macie tako, takie myśli. Poczytajcie o tym najlepiej. Nie przeszkodziły nam to, to specjalnie i tak wiecie, te, tam, tak naprawdę wszędzie, gdzie idziesz, jest pięknie, te uliczki są cudowne. Ja w ogóle uwielbiam Włochy. Ostatni raz byłam we Włoszech, byłam w Turynie, kiedy to było jakoś trzy lata temu, było super, nagrywaliśmy tam reklamę, więc w ogóle to było ekstra. Sama mogłam też trochę sobie, wiecie, pochodzić, pobujać się tam po, po mieście i to, to było świetne. Turyn nie jest w ogóle chyba turystycznym tak naprawdę miastem, czy w ogóle, no bardzo, nie, nie było tam, pamiętam, wtedy mało turystów, a byłam w lecie. Mm, więc tak, więc Rzym, Rzym, Rzym super piękny, smaczny, piękna pogoda.
Wróciliśmy. <laughs> Jest super zimno, ale, ale okej. Jest okej, ale powiem wam, tak mnie dojeżdża ta zmiana czasu. Wczoraj zrobiłam sobie dwugodzinną drzemkę. Miała być to trzydziestominutowa drzemka, zrobiła się z tego trzydziestominutowa drzemka. Pfu, miała to być trzydziestominutowa drzemka, zrobiła się z tego dwugodzinna drzemka. Fuck in hell. Jakoś, no mówię, ta zmiana czasu, bo myślę, to dalej po tym mnie to tak jakoś rozwala, no. Nie wiem, już proszę znieść ten komunistyczny wymysł. Komunistyczny? Dobrze mówię? Chyba tak, socjalistyczny. Uuu. Ostatnia rzecz, którą chciałam wam powiedzieć, to jest to, że mm, chciałabym sobie kupić nowe perfumy. I możecie powiedzieć, czemu na ty nam o tym mówisz, nie? Ale ja mam, mam trochę zapachów, ale ja mam coś takiego, że jak kup- kupuję perfumy na jakieś konkretne momenty mojego życia, jak czuję, że wiecie, że to jest ten czas, że coś się zmieniło, że coś się wydarzyło, że tro- ja się zmieniłam, że już jestem trochę inną osobą i muszę zapach swój dobrać do tego, kim jestem teraz. I też to, to, to łączy się niestety z tym, że ciężko mi wracać do poprzednich perfum. Więc bardzo chciałabym sobie kupić nowe perfumy. I chyba to zrobię jakoś niedługo. Właśnie jak byliśmy w Rzymie, byliśmy w Watykanie byliśmy i, i później obeszliśmy sobie tam dalej kawałek i tam były takie malutkie, cudowne uliczki i właśnie była jedna perfumeria. Przepiękne były to perfumy. Znaczy, mi się bardzo podobały. Ja w ogóle lubię takie dziwaczne perfumy. Niszowe. E, ale tak, i mój chłopak, ale mój, mój chłopak powiedział, że one pachną jak, jak ktoś, kto dużo imprezuje. I to nie jest ładny zapach, tylko to śmierdzi. <laughs> Bo totalnie mogło tak być, tak jak powiedziałam, ja lubię dziwaczne perfumy, ale, ale tak, to jest chyba czas na nowe perfumy. Czy to już jest, który to już jest odcinek mojego podcastu? Czwarty! Czwarty odcinek mojego podcastu. Dziękuję, kochani. Dzisiejszy, dzisiaj był taki japtok. Już i luźny japtok. I japtok. I to jest nazwa, którą... Japtok czy Japsession? Jak coś takiego mówi moja koleżanka Lena, więc jej oddaję tą nazwę, bo jest świetna. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Całuję was, ściskam i idę jeść śniadanie, ponieważ jestem już bardzo głodna. Całusy, pa pa!